Dzień dobry. A gdzie są owce? To jest film o sklepie Meme, a ja go w ogóle nie widzę. Meme! Meme! Dzisiejszy film to jest zaproszenie, poinformowanie zaproszenie do wspólnej pracy kreatywnej, zarobkowej. Poinformowanie, że sklep Meme już naprawdę bardzo się tworzy. I pierwszy sklep na Zielonej Trawce już jest uruchomiony na dowód tego, że potrafimy zrobić sklep i że warto jest tworzyć. Czekając na to, aż przyjdą ludzie z psychiatryka online, bo to jest głównie do nich kierowane, pokażę, co dzisiaj przywieźliśmy. Dzisiaj Robert był u swojej pani psychiatry i diagnoza jest w ogóle wnosząca jeszcze bardzo wiele. To jest naprawdę świetna psychiatra. Ja zacznę mówić, jak ona się nazywa. To jest doktor nauk medycznych Beata Wisz z Centrum Psychoterapii Anima. Wyjaśniła bardzo to, co się dzieje z Robertem. Wszyscy aspergerowcy powinni się do niej kierować. Cześć Ada, cześć Wiola. To pytanie, co się stało z wczorajszym live'em? Zobaczyłam tam swojego cyca, to po pierwsze. Po drugie swojego tłuszcza, bo Robert mi zapomniał powiedzieć, że już nagrywa. Ja nie chciałam, żeby wszystkie moje prywatne części ciała były widoczne, więc zdjęliśmy go, żeby wyciąć moje prywatne części ciała. I żeby go pociąć na dwie części, czyli jedną larpową i drugą nieregularniku i z powrotem wróci. Dobra, ja wam pokazuję, co przywieźliśmy potem. I to jest 1/3 tego, co przywieziemy. To są okna dębowe od stolarza, który sam je robił do swojego domu w bardzo świetnym stanie. Tu są takie. Są bardzo wysokie. No nie, niski poziom naładowania baterii ekstra, czyli muszę się iść podpiąć i to szybko. Wystarczy nam tych okien. A, są owce, ale nie pokażę wam owiec, no bo prądu mi zabrakło. Szybko, ach, szybko. Boże, gdzie jest ten kabel? O. Kurde, i zaraz mi się wyłączy. Zaraz mi się wyłączy. Zaraz mi się wyłączy, czy nie? Masakra. O, i mieliśmy zrobić tego z pokazywaniem na desktopie. Teraz już się nie przełączymy.
Mogę ustawić to w trakcie ładowania.
Czy myślałam nad powerbankiem? Myślałam nad powerbankiem, ale to po prostu jest ten...
Chcemy pokazać sklep ogólnie, tak?
Ale mój laptop się nie ładuje z powerbanka. Znaczy z USB, tylko z takiej strasznie dziwnej końcówki. O. Oczywiście, że mam jakieś powerbanka. Tylko nie wiadomo gdzie. <laughs> Dobra, jest parę osób, więc mówię. Robert tutaj zasłania swojego cyca i zaraz przyjdzie. Spodenki twoje są w kuchni. Możesz pareo założyć, albo możesz po prostu to kucnąć i nie będzie wtedy widać ciebie. Psychiatryk online.
Pokazałaś już co fanty?
Tak, psychiatryk online wczoraj, cały czas oczywiście działa. Jak ktoś jeszcze chce się przyłączać, żeby ogarniać siebie, to może się przyłączać. Ale działa już głównie jako grupa na Facebooku. Ja coraz mniej filmów kręcę, natomiast LARP wczorajszy jest częścią pracy psychiatryka online. Więc jak ktoś ma ochotę w niego grać, to pewnie raczej powinien się trochę psychiatrykować. Drugą rzeczą jest twórczość kreatywna, działania kreatywne, w ogóle twórczość. I najpierw to były po prostu przeznaczone 2 godziny dziennie na to, każdy miał robić, co uważa. I teraz jest...
Dzień dobry.
Ja nie byłam w stanie oczywiście tego wszystkiego naraz prowadzić. Znowu robi się tyle rzeczy, że nie mamy czasu w dupę podrapać. Ale Beata Stebelska jakiś czas temu napisała do mnie, Beata Stebelska z bloga Jak się uwolnić, napisała do mnie, że ma całkiem sporo pomysłów na produkty fundacji. Właśnie na różne, tak jak są toksyczne misie, jakieś tam czosnki na wampiry i tak dalej, bransoletki meme, które zostały wymyślone, wszystko jest oczywiście jeszcze nie zrobione. I stare pany Zuzi, które są zrobione, to Beata wymyśliła jeszcze swoje produkty, między innymi antytoksydanty. Wymyśliła całkiem właśnie sporą ilość produktów w tym naszym klimacie antyzombiaczym, antyzłolskim. I Beata zaraz wejdzie na Psychiatryk Online i tam zacznie pokazywać te produkty i proponować Wam, byście byli wykonawcami poszczególnych z tych produktów. Ania Wojciechowska dawno temu już zrobiła misia i czekaj, mam nadzieję, że mnie jeszcze nie przekleła, ale widziałam ją chyba wczoraj na live, więc chyba mnie nie przekleła.
Chrupek czeka cały czas, aż Robert mu nakręci, jak obrabiać kamień do Grey Rock. No, w każdym razie Beata zaczęłaby to jakoś organizować. My byśmy dokręcili te rzeczy, które my mamy zrobić i naprawdę staje się już bardzo realne, to byśmy uruchomili tę wspólną galerię. Dlatego ci z Was, którzy chcą z nami jakoś zacząć zarabiać, mają jakiś talent lub chcą się czegoś nauczyć, to zaraz na psychiatryku będzie po prostu instruktor z gotowymi pomysłami, pod które będzie zrobiony tak zwany content, tak, pod który ja będę kręciła filmy, wariatki zwariowanej na przykład, lub też my będziemy kręcili filmy larpowe, czyli dorobimy do tego całą reklamę, całą strategię, żeby to sprzedawać. Robert teraz próbuje się dostać do jednego ze sklepików fundacji, dlatego że mamy Charity Shop, to będzie cała galeria i ten nasz sklep z tym wspólny, z tym rękodziełem, to będzie tylko jeden ze sklepików, a reszta jest dropshippingowa. I teraz, żebyście zobaczyli, że to nie jest tak, że my pierdolimy o tym sklepie od lutego i nic z tego nie wynika, to mimo że Robert miał grube jazdy, to zrobił jeden ten sklep. A do sklepu Meme Meme, tego naszego, który ma być wspólny z rękodziełem, ja już też dawno temu zrobiłam grafiki, więc on teraz zaraz stanie. Robert się uczył na tym sklepie, który robił, na sklepiku na Zielonej Trawce, więc to też szło dużo wolniej niż teraz będzie szło, no bo teraz już ma po prostu przetarty szlak. Tak więc, jeśli nienawidzisz pracy na etacie, jeśli nie masz pracy na etacie, bo już ją po raz kolejny straciłeś, straciłaś, bo jesteś dziewczyną autystyczną, które mają wyjątkowy talent do tracenia pracy lub po prostu rezygnowania z pojebanych prac, lub też mężczyzną autystycznym, którym też nie jest łatwo i chcesz tworzyć swoje produkty do sklepu, który będziemy reklamować jakby całymi naszymi zasięgami wspólnie, tak? Bardziej niż Zuzi Stare Pany pewnie, bo znowu na Starych Panach robiliśmy jakieś nowe zasięgi. No i sklep będzie reklamowany też w AdWordsie, a jesteśmy beneficjentami fundacji TechSoup, która daje innym NGO-som, czyli nam, możliwość korzystania z reklam wartych 10 tysięcy dolarów miesięcznie. W związku z czym możemy nawalić tych reklam w Google'a i po prostu sklep będzie reklamowany. No do tego pozycjonowaniem ma się zająć IT Heroes. Jak to będzie, to zobaczymy.
W każdym razie chcielibyśmy Wam pokazać, że to się naprawdę już robi poważne, więc możecie w nas uwierzyć, patrząc nie tylko na wyniki zbiórki Zuzi, ale też patrząc na sklep, który zrobił Robert. Uda się to, czy się nie uda pokazać?
Tak. Mhm.
No to pokazuj.
Sklep meme, tak?
Cześć Zuzia. No, na zielonej trawce w sumie, no ale tak, mama, no.
Masz to zapisane?
A tu jest otwarta? Nigdy nie przechodziliśmy z obrazu na desktop na live'ie, więc
Dobra, zostawię mały podgląd nas. Gdzieś na dole może. Okej, dobra. To jest adres meme.przemocnie.pl. Jest to główny sklep, w którym są wszystkie sklepy, jakie będą zgromadzone.
potwierdźcie nam może, czy to widzicie. Tak, przełączyć się? Boże, co z moim brzuchem?
Adres jest bardzo prosty do zapamiętania: meme.przemocnie.pl. Może być też przemocnie.pl/meme. I on jest bardzo prosty na razie w obsłudze. Czyli tak, mam tutaj...
Ale oni go widzą, tak?
Tak.
To niech nam potwierdzą, czy go widzą. Niech nam ktoś potwierdzi, czy widzieliście sklep.
Jasne, że przytulimy grafika.
Aha, tak, Zuzia mówi, że przytulimy. Przytulić przytulimy, tylko wszelkie zarabianie w fundacji jest na takiej zasadzie, że jak nam się coś uda i będą z tego pieniądze, to się nimi dzielimy. A jak nam się nie uda, to my nie zapłacimy, bo nie mamy z czego.
Tak.
Dobra, więc się przełączamy na meme. Cześć Gregorius.
No więc tak.
Przytulimy grafika bardzo, bo ja robiłam grafiki wycinając po prostu minuty z nie wiem z czego już. Z nocy.
Jest tutaj na razie dwie kategorie. Pierwsza kategoria artykuły, gdzie będziemy dawać swoje artykuły. W ten sposób przeniesiemy na przykład nasze blogi tutaj. Będą tu też nasze sprawozdania, będzie tu też statut fundacji. Wkrótce się to rozrośnie, będzie więcej kategorii.
Czyli to będzie po prostu strona fundacyjna, taka jakby wyjściowa.
Tak.
Mhm.
Sklepy. Właśnie tu to jest kategoria, w której będziemy pozycjonować swoje sklepy.
Na dole jest napis sklep charytatywny
Bo na razie jest jeden, tak? Na razie to jest na zielonej trawce.
i jest na razie jeden.
Później to będą sklepy charytatywne.
Potem będą w formie kafelek kolejne sklepy dodawane.
Kafelków. Zaraziłeś się od tych kurwa bez głów.
Kafelków.
Mówiłeś normalnie.
Jak wejdziemy na sklepy, to działa podobnie jak tutaj widać. Pokażę wszystkie sklepy. No i załóżmy, że sobie wybieramy ten na zielonej trawce. Podświetlamy ten sklep. Chwilowo... Kurde, jeździ mi myszka. No. Udało się kliknąć. Chwilowo jest bardzo skromnie, bo dopiero zacząłem to stawiać. To jest moja praca z dzisiaj. Tu co podświetlam, to będzie baner sklepu.
Taka informacja o nim.
Tak. Po prawej są drzwi.
Na razie one są takie po prostu wzięte z netu, tak? Będziemy rysować swoje sklepiki.
Kliknięcie tego przeniesie nas do sklepu. Natomiast tu będzie opis. Ja na razie w opisie dałem kliknij w drzwi, żeby wejść do sklepu, żeby było jasne, bo to jeszcze nie jest jasne. Grafika wkrótce powstanie taka, że będzie czytelna. No i klikamy sobie te drzwi i to nas przenosi do właściwego sklepu.
Czyli do sklepu, który już jest gotowy. A chyba nie kliknęło się już. O nie, ładuje się coś tu.
No i to jest nasz sklep.
I to jest tak, i to jest gotowy sklep dropshippingowy, który jak zacznie hulać, to też może być po prostu miejscem pracy dla kogoś. Fundacja wtedy będzie zgarniała jakiś tam procencik, a ktoś po prostu będzie mógł w tym pracować na dowolnej umowie, tak? Tylko to właśnie muszą stanąć reklamy i musi to zacząć hulać. To jest na zasadzie dropshippingu zatowarowane, czyli kosztuje nas 0. W momencie, w którym ktoś coś kupi, to po prostu hurtownia, która to obsługuje, dostaje od nas za to pieniądze i pakuje i wysyła do klienta. Tym jest właśnie dropshipping. Czyli my inwestujemy czas lub pieniądze, tak, w stronę, a hurtownia sprzedaje. To jest taki podstawowy model dzisiejszego świata do rozkręcania biznesów internetowych bez inwestowania środków.
Ile nas ta strona ogólnie kosztowała? Kosztowała nas około 12 zł za cały rok. To było wykupienie serwera. Postawiłem sklep na silniku Presty. PrestaShop, jeżeli ktoś nie wie, to jest taki sklep, który jest dany na zasadzie Creative Commons, czyli każdy sobie może go pobrać i każdy sobie może go postawić. Wymaga minimum znajomości informatyki plus dodatkowe umiejętności, jeżeli chcemy go zrobić pod siebie. Ja go zrobiłem pod siebie, widać tutaj grafikę, którą ja stworzyłem.
Znaczy wspólnie z Anią, tak?
Śmę.
Tylko chodzi mi o tą część informatyczną. Czyli razem z Anią produkowaliśmy sobie obrazki i ja to wszystko wrzuciłem, żeby to jakoś wyglądało. I mamy, dlatego o tym mówię, bo to znaczy, że mamy pełny wpływ na to, jak będzie wyglądać sklep, w co będzie zatowarowany i tak dalej, i tak dalej. Plusami tego sklepu jest to, że wszystkie sklepy mają wspólną bazę danych użytkowników, więc jeżeli będziesz tu mieć swój sklep, w którym będziesz mieć własne produkty, oczywiście całą tą administracją tworzenia strony graficznej, zatowarowania sklepu nie musisz ty się na tym znać. Możemy to zrobić my lub osoby, które zechcą się tego nauczyć.
Zdaje się, że Zuzia już bazy danych trochę ogarniała, nie?
Mhm. No więc co to dla ciebie oznacza? Jeżeli jest każdy dodatkowy sklep, to dodatkowa osoba, która go promuje.
Mhm.
Więc jeżeli ta osoba promuje swój sklep, to również promuje twój.
Tak.
Jeżeli tam się jakaś osoba w tym sklepie zarejestruje, to ona będzie we wszystkich sklepach zarejestrowana.
Tak. I no i oczywiście przede wszystkim sklepy są promowane na naszym kanale, na naszych mediach, tak i wykorzystaniem tych AdWordsa. Nasze mordy dają jakąś tam grupę ludzi, którzy przyjdą do tego sklepu, tak? Więc generalnie wykorzystujesz jakby rozpoznawalność fundacji do tego, by to prowadzić.
I tak jak Ania mówiła, pierwsza promocja to będzie od IT Heroes, więc ten sklep wystartuje z dużego kopa. Plus mamy już przygotowaną jedną reklamę, która tylko czeka na moment, w którym opublikujemy ją i zaczniemy ją promować, łącznie z Google Ads, o której też Ania mówiła, bo mamy tam 10 tysięcy, tak?
Tak, to jest, dla NGO-sów jest możliwość reklamowania się o wartości 10 tysięcy dolarów miesięcznie.
Tak.
Czyli no, jest trochę możliwości stawienia reklam. Aha, co jest naszym celem ostatecznym? Takim, żeby tutaj było ileś tych sklepów dropshippingowych i ten jeden wspólny, meme, po prostu prostym logiem meme reklamowanym, marką meme, twarzą meme. To będą te reklamy, w których jest meme, czyli najbardziej medialny z całej naszej ekipy gość. I tam mają być rzeczy, które wy tworzycie. I teraz przypominam, że ci z Was, którzy chcą tworzyć, zaraz będą mogli się już skontaktować z Beatą Stabelską na Psychiatryku Online na Facebooku i wziąć od niej pomysły i z nią się jakby Z nią w psychiatryku kreatywnie współpracować, żeby te produkty powstawały. Żeby one miały content, tak? Czyli na przykład wampiry, toksyczne misie i tak dalej. Stare pany są już zajęte przez Zuzię. Dodatkowo, jeśli ktoś z Was ma swoje pomysły na swoje produkty lub coś tworzy, to my też bardzo chętnie zapraszamy, tak, do tego sklepu.
Tak, kolejnym sklepem, który się tu pojawi, jest to sklep Rękodzieło. On już jest postawiony, tylko czeka na zatowarowanie. Obecnie jest tam stary pan zatowarowywany, bo jeszcze tego nie skończyłem. Sklep z rękodziełem nie będzie musiał... Znaczy, jest takim jakby zastępstwem na powstanie 1000 sklepów od każdej osoby, która tworzy tylko jedną rzecz na przykład, nie?
Mhm. Mhm.
Jeżeli jesteś osobą, która sobie tam szydełkuje, powiedzmy, rękawiczki, no to wstawimy to w sklepie rękodzieło.
Pokażę Wam w ogóle, jakie rękawiczki dostałam od Roba. Z psychiatryka. Gadaj.
I to mniej więcej działa jak generalnie Allegro, tylko że to jest na zasadzie charity shopu, czyli nie musisz żadnych opłat wkładać, nie musisz się martwić o stronę techniczną, nie musisz się zastanawiać, jak promować swój produkt. Nie ma też żadnej obawy,
Nauczył się robić na szydełku.
że będziesz musiał rywalizować z produktami podobnymi do twoich, które są wykonywane przez jakieś profesjonalne firmy.
Mhm.
To są sklepy dedykowane, więc w rękodziele będzie tylko i wyłącznie rękodzieło. Jeżeli będziesz promować swoje rękodzieło, to także będziesz promować, powiedzmy, rękodzieło każdej osoby, która chce tam coś od siebie sprzedawać.
Ponieważ jesteśmy fundacją i myślenie mamy trochę od dupy strony w dzisiejszym świecie, to raczej nie przewidujemy pobierania procentów, tylko oczekujemy, że jeśli uda Ci się zarobić w sklepie naszej fundacji, to po prostu wesprzesz fundację.
Mhm.
Proste. Pozostawiamy to Waszemu poczuciu przyzwoitości, które jest zajebiste, więc nie ma się co martwić. Dobra.
No, generalnie jedną z cech tych projektów jeszcze jest fakt, że to jest znacznie łatwiejsze niż jakakolwiek aktywizacja zawodowa, dlatego że ty nie podejmujesz żadnego ryzyka.
Mhm.
Nie wymaga to od ciebie poświęcenia więcej czasu niż wymaga to zwykła praca zarobkowa i możesz po prostu sprawdzić się,
Mhm.
naprawdę nic nie tracąc.
Spróbować zainwestować raczej swoim kreatywnością i chęcią podzielenia się czymś, co wykonujesz, niż cokolwiek innego. Więc nic nie tracisz, nie ma żadnego ryzyka, możesz w każdej chwili się wycofać.
A no właśnie, stworzenie jednego czy dwóch jakichś dzieł też nie jest ryzykiem po prostu. Tak, my mamy jakieś tam pomysły na produkty, Beata ma, natomiast wy też możecie i żeby teraz wam otworzyć głowę, to nie chodzi tylko o rękodzieło. To mogą być e-kursy, o których już mówiliśmy. Okazjonalnie to może być żarcie. Okazjonalnie, to znaczy produkujesz raz, bo wtedy niepotrzebny jest sanepid do tego. Także Wiola, możesz wydoić mumu i zrobić sery, tak jak mówiłam. Mieszanki ziół, tak? Przetwory. Jednorazowo wolno robić coś takiego. Używane rzeczy, jeśli coś kolekcjonujesz. Ja dzisiaj sobie w takim stacjonarnym charity shopie kupiłam kilka lalek Barbie po złoty 50 każdą, żeby je odnowić i sprzedać, nie w naszym sklepie akurat. Ale właśnie, może coś takiego kolekcjonujesz, może książki używane, może ciuchy. Za jakiś czas wprowadzimy też second hand. Ale to już nie jest na ten rok, na pewno nie. Ale wszelkie pomysły mile widziane. To ma być, no meme sklep to po prostu ma być sklep, w którym ludzie, którzy rozumieją, kim jest meme, wystawią swoje rzeczy, więc w zasadzie unlimited, jeśli chodzi o pomysły. A teraz ja mówię Beacie, że już nakręciłam tego live'a i zaraz ją tam przyjmuję do psychiatryka. Ona po prostu nie bardzo mogła się wcześniej tam dostać z powodu jakichś bardzo przykrych rzeczy, które spotkały jej córkę. Więc trochę była nieaktywna. Na grupie Pomaga Mnie Normalnie Beata ogłosiła jakąś zrzutkę, brakuje jej na serwer czy coś do jej bloga, jak się uwolnić. Tam chyba 55 zł brakuje. Więc jak chcecie się dorzucić, to też zachęcam. I jak ktoś jeszcze nie jest w psychiatryku online, a chce, to też zapraszam, bo głównie tam będziemy rozmawiać o meme Charity Shop.
Nic nie stoi, Agnes, na przeszkodzie, żebyś z nami zaczęła współpracować, jeżeli to był twój pomysł. Możesz stać się częścią tego projektu i włożyć kilka swoich pomysłów, które Jeżeli się sprawdzą, no to tylko przyspieszą proces tworzenia całej galerii, całego charity shopu.
Mhm. Przypominam wam, że jako grupa jesteśmy o wiele silniejsi.
Na razie nadal działamy w dwójkę praktycznie i chociaż jest wiele osób, które już nam dało do zrozumienia, że chcą z nami coś zrobić, to nadal ten taki początkowy napęd to tylko dwie osoby.
Mhm.
Nic się do tej pory nie zmieniło w tej kwestii.
Utrzymują.
I zapraszamy każdego do współpracy, bo fundacja powinna się składać z większej ilości osób, szczególnie osób, które łączy ta sama idea, czyli wspólne wsparcie i pokonywanie tych trudności, które przed nami wyrastają w postaci na przykład tego konsumpcjonizmu, który nie pozwala już tak naprawdę w ogóle ludziom wybić się choćby na taki pułap, żeby sobie jakieś życie zapewnić na poziomie.
Mhm. Margaret mówi, że to tylko przez PayPala. Beata zaraz będzie w tym. Zaraz będzie w psychiatryku online. Beata Stabelska. Z nią sobie już co najwyżej pogadasz, dobra? Ja dzisiaj wyszłam z domu chyba o 9 czy o 10 i wróciłam o 19 i ja cały czas siedziałam w samochodzie. W tym kurwa upale. Więc nie wymagajcie ode mnie niczego więcej poza tym live'em dzisiaj.
Agnes, skontaktuj się z nami na Facebooku i będziemy mogli pogadać sobie na ten temat. Natomiast Margaret, mamy PayPala.
Ale to chodzi o Beatę teraz.
Aha.
Bo to mi do serwera brakuje trochę kasy.
Aha, okej.
Tak, i w sklepie w ogóle jest płatność PayPalem też, nie? Tak, podpięty jest PayPal, jakby to kogoś interesowało. Dobra, kończymy.